Cześć kochani! Dzisiaj przygotujemy sobie trzy pomysły na szybkie, wytrawne kolacje, które przygotujemy w maksymalnie pięć minut. Słuchajcie, często jest tak, że przychodzimy do domu po pracy zmęczeni, głodni, e, no i zastanawiamy się, co przygotować na kolację. Wiele osób w takim momencie wyciąga telefon. Halo, telepizza? Poproszę dwie margarity. Cola do tego? Oczywiście. E, czas oczekiwania? trzydzieści minut? Bez problemu. No i tak to w rzeczywistości wygląda, ale moje kolacje możecie przygotować szybciej, nie dosyć, że zaoszczędzicie czas, pieniądze, to jeszcze kalorie, także lecimy sobie z pierwszym pomysłem. Będzie to tortilla z pastą jajeczną. Na początek przetrzemy sobie jajka, <laughs> zetrzemy sobie jajka na tarce. Ja tutaj już wcześniej ugotowałam, także jeżeli chodzi o te jajka, to możecie to zrobić właśnie dzień wcześniej. Teraz do tego dodamy sobie trochę musztardy. Mniej więcej będzie to jakieś pięć gramów. Kroimy sobie szczypiorek. Uważajcie, żeby sobie nie pociąć palców. Dodajemy to do naszej miseczki. Tego nie było. I ja sobie dodam jeszcze dwie rzodkiewki, żeby było tak fajnie kolorowo. Oczywiście troszkę warzyw przemycimy do naszej diety. Dzięki temu ten posiłek będzie bardziej sycący, oczywiście pełnowartościowy, ale warzywa też możecie po prostu sobie dołożyć do tej tortilki i zjeść tak obok. W ogóle to też będzie fajna opcja właśnie na posiłek na wynos, tak w ogóle, więc zawsze możecie sobie zrobić dwie porcje i na przykład kolejnego dnia wziąć do pracy jako drugie śniadanko. No nie musi to być już jakoś, wiecie, równo pokrojone. Ja nie mam takiego talentu niestety, ale <laughs> nieważne. Ważne, że będzie kolorowo. Teraz sobie przyprawimy. Potrzebujemy tylko właściwie pieprz, troszkę soli. Wszystko mieszamy dokładnie. Jak chcecie mieć taką bardziej gładką konsystencję, to możecie to oczywiście zmiksować. Ja wolę jednak, jak tutaj mi coś chrupie, tu gdzie niegdzie taka grudki są po prostu. Próbujemy? Mhm. Jest git, jeszcze troszkę pieprzu bym może dała. Mega, powiem Wam szczerze. Dobra, smarujemy tortillę. Dosyć dużo nam tego wyszło. I sobie rozciapowujemy. I teraz będziemy zwijać. Dociskajcie ją mocno.
No i mamy już posiłek gotowy. Zajęło nam to jakieś trzy minutki. E, makro oczywiście podaję Wam po prawej stronie, a cały przepis będzie na dole. No i bierzemy się za przygotowanie już drugiego przepisu. Dobra, lecimy sobie z kolejnym przepisem. Tym razem będą to kanapki z hummusem. Ja już sobie przygotowałam składniki. E, dodajemy sobie odsączoną ciecierzycę. Ja używam akurat takiej z puszki. Dwa suszone pomidory w oleju, e, łyżeczkę tahini, troszkę soli, trochę pieprzu i kumin rzymski. I teraz blender w rękę. Dobra, smarujemy sobie kanapki już hummusem. Jeżeli chodzi o pieczywko, możecie tutaj użyć oczywiście e, bułek, czy po prostu jakiegoś innego chlebka. Ja używam akurat takiego żytniego z ziarnami, bo taki lubię najbardziej. Chlebek też możecie sobie podpiec fajnie na patelni, wtedy on będzie taki chrupiący. Mój hummus nie jest do końca gładki, ale ja lubię taką konsystencję, także problem. I dodamy sobie jeszcze pomidorka. Wiadomo, że im więcej warzyw, tym lepiej. Ja sobie dodam jeszcze kilka listków bazylii, żeby było tak ładnie e, kolorowo. I kolejny posiłek mamy gotowy. Pyszne, sycące kanapki, które oczywiście mogą też włączyć do swojej diety osoby na diecie wegańskiej. E, także co? Bierzemy się za przygotowanie ostatniego posiłku. I ostatnim już trzecim posiłkiem będzie sałatka grecka, czyli moja ulubiona sałatka e, z pieczywkiem. Także bardzo prosty posiłek, ale bardzo smaczny, sycący. Ja już sobie dodałam do miski sałatę. Teraz wkroimy sobie tutaj warzywa, czyli standardowo pomidor, ogórek. Yy, przydałaby się jeszcze cebulka czerwona, ale ja akurat nie mam. Także jeżeli macie w domu, to polecam dodać, no bo w końcu do sałatki greckiej przydałoby się. Dodam sobie jeszcze trochę takich yy, pomarańczowych, żeby był ładny kontrast. Kroimy ogórka na pół i na takie mniejsze cząsteczki. Teraz tak feta. Dalej mamy oliwki czerwone. Ja akurat oliwek nie kroję, bo lubię, jak są właśnie takie w całości. I teraz dodajemy przyprawy, czyli pieprz czarny, sól, odrobinka, bo feta już jest słona, oliwki są słone. I ja używam jeszcze takiej przyprawy zioła toskańskie z suszonymi pomidorami. Ale możecie sobie na przykład użyć zwykłych zioł prowensalskich. I na koniec wszystko polewamy jeszcze e, łyżeczką oliwy.
Naszą sałatkę podamy sobie z pieczywem. Ja akurat mam chlebek świeży, także już go nie będę podpiekała na patelni, ale jeżeli macie czerstwe pieczywko albo po prostu macie ochotę na grzankę, to polecam sobie podpiec na patelni. I mamy sałatkę gotową. No i kochani, przed nami trzy pyszne, pełnowartościowe, szybkie kolacje. Nawet nie musieliście <laughs> sięgać po telefon i wykonywać telefonu do telepizzy czy do przyjaciela. Każdy z tych posiłków jesteście w stanie tak naprawdę przygotować w kilka minut. Jeżeli Wam się podobał któryś z tych przepisów, to koniecznie wypróbujcie. Nie zapomnijcie oznaczyć mnie na Instagramie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i widzimy się w następnym materiale. Cześć!